Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony EmotivPL i to jest nowy odcinek nowej serii z nowej gry, Crashday. Świetna gra, naprawdę polecam. Jest to wyścigówka, no można powiedzieć, że wyścigówka, tak. Różne są tryby gry. Zaraz wam je wszystkie przedstawię. Tak, mamy tutaj pojedyncze zawody. Totalna demolka, jakieś tam wyścigi, kariera. Właśnie my będziemy grali karierę, ale to zaraz. Minigry, długi skok, wybuchowy samochód, coś tam, coś tam i zablokowany. Gra wieloosobowa, czyli przez internet, edytor torów, czyli no, możemy tworzyć własne mapki, ale dobra, przejdźmy do kariery i bierzemy garaż. I mamy tylko jeden samochód, to policja, bardzo cienka, ale dobra, może być. Następne zawody, aha, mamy jeszcze również sklep. W sklepie na razie nie mamy kasy ani szacunku. Kasa to można zrobić i szacunek można też zdobyć. A dzięki szacunkowi będziemy mogli odblokować samochody. O, na przykład patrzcie, ten samochód jest za 45 szacunku, więc my mamy na razie 0, więc nawet go nie widzimy. Jak będziemy mieć 45 szacunku, będziemy mogli go kupić. I tak, tutaj możemy sobie ulepszać rzeczy. Ale żeby to ulepszyć, trzeba mieć pieniądze, a więc bierzemy misję Zezłomuj 10 pojazdów. Nagroda to 6000 i 20 punktów szacunku. Myślę, że się opłaca. No, to zaczynamy. I dobra. Enter. Użyj hamulca ręcznego. Dobra, ja tylko nie wiem, jakie są ustawienia, wiem, kiedyś w to grałem, jakieś WBNM się jakieś rakietki daje, nie wiem, zaraz zobaczymy. Dobra, coś mi zaczyna lakować. Dobra, zaraz zobaczymy. O, mogę strzelać, o, dobra. Dobra, jedziemy. Już zabiłem jednego, jest spoko. Jedziemy dalej. Ups. Joe cię zezłomował, super. Super balon. Dobra, jedziemy w Joe, narka. Naprawdę świetna gierka, o, kolejny zezłomowany. Świetna gierka, polecam. No, fajnie sobie czas tak czasami pograć. Dobra, uciekamy, my gonią. Dobra, nie gonią. O, 680. Aha, dobra. Nieważne. Jest zezłomowany już czwarty. No, chyba to wygramy. Samo naprowadzające pociski chyba są, więc jest dobrze. Nie no, 4, oni mają po 2. Chyba to wygramy.
Miejmy taką nadzieję. Tutaj ten deda. Spoko. Oj. Joe został przez ciebie zesłomowany. Spoko. 5, 2, 1, 0. 5, 3. Dobra. L. Emmett Brown. O, dobra. 6. No, wygramy to na pewno. Co mam mówić? Nic nie mówić. Aha, powiem wam jeszcze tyle, że grałem sobie. Normalnie nagrywałem dźwięk, wszystko. I dźwięk z gry był za głośny. No, dźwięk z gry był za głośny i po prostu nie było mnie nawet słychać, jak gadałem, więc teraz patrzę, oglądam to wszystko. I teraz mówię, jakbym tam był. Nie wiem, czy to da się zauważyć. Ale dobra, przejdźmy do gry. Wygraliśmy.
Ujęto limit zezłomowania.
Bardzo łatwo było. 10. Tutaj mamy jakieś napisy i kluczyki.
Oj, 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 coś tu nam gadają.
Kluczyki?
Kluczyki do
Może samochód nowy? Nie wiem. Wygrałeś zawody, bla bla bla, 6020 punktów szacunku.
Wygraliśmy zawody, zarobiliśmy 6000 i 20 punktów.
Tu nic. Dobra, jedziemy. Nie, nie mamy samochodu. Sklep. Mamy coś ze sklepu, osiąg 12 tysięcy. Za drogie. 5, nie kupujemy. Czekamy na osiągi. Kaskaderzy, wykop, adrenalina. Coś z kaskaderstwem, tor wyścigowy w man jakiś tam na bezdrożach. To będzie trudne, więc na razie sobie zagramy kaskaderzy. Uzyskaj najwyższy wynik punktów kaskaderskich w 3 minuty. Myślę, że damy radę. Nie jest wcale takie trudne. Enter. Dobra, nie wiem, czy tylko... Nie, nie mam tutaj akurat pocisków. Ale dobra, nieważne. Jedziemy prosto chyba, tak? Dobra, jedziemy prosto.
Tak to docencie.
Spadaj.
Nie, nie.
Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale nie wiem, graliście w jakiegoś Tony'ego Hawka czy coś?
Dajcie mi znać. Komentarz lub nie wiem.
Chyba wiecie, o co chodzi. Jakieś combo zbieramy i dostajemy za to punkty. O, teraz dostałem akurat 7000 prawie. I tutaj są jakieś wyskoki, za jakieś obroty, salta, o, stracona część na przykład, co tam wyskoczyło.
Do nagrywania.
Jakieś, im bardziej się rozwalę, spadnę, szybciej będę jechał, to combo jakieś, że na przykład podskoczę i znowu podskoczę, i znowu podskoczę, to się troi razy troi, dwoi, czwory, czworzy, nie wiem, nie ma takiego słowa chyba. Dobra, coś mi zlagowało.
Teraz mi coś zaczęło lagować.
Ale dam radę. I to nie jest wcale takie trudne, jest całkiem fajne.
Rozwala to też się
Tylko trzeba się dosyć pośpieszyć, naprawdę trzeba.
bonusy.
Mamy już 16 tysięcy, pozostało 2 minuty. Pozostałe 2 minuty.
Młodszy to takie gry.
Wróciłem całymi dniami.
Tu też myślę, że damy radę, to akurat jest łatwe, ale inne... Znaczy nie inne, no dobra, nie będę wam mówił.
O Jezus.
A może powiem, inne rundy są dosyć trudne, następne rundy, więc ciężko będzie je przejść, ale spokojnie powinniśmy dać radę z jakimś ulepszeniem lub coś w tym stylu.
Nie, teraz tak mojego Hałka, Honda
Spokojnie tutaj wygramy 19 tysięcy, 20 tysięcy mamy. Oni mają po 10 i po 6, więc zostało półtora minuty, damy radę na pewno. I no, gramy. A i tak, chciałem wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli do was się spytać, jeżeli spodoba wam się ta seria, nie wiem, ten filmik, chcecie widzieć więcej, jesteście ciekawi, to zostawcie pod filmem kciuk w górę oraz jakiś komentarz, możecie mi też napisać na PW lub w komentarzu, że się wam podoba.
Yeah. Dajcie. Gram Nie wiem, no.
Jeżeli jednak wam się nie podoba, zostawcie kciuk w dół, będę wiedział wtedy, że to się wam nie podoba, się nie przyjmie ta seria.
Ten wam mówię.
Napiszcie komentarz, nie przyjmie się ta seria, sorry.
Ta seria się Może zobaczył.
Spróbuj inne, coś tam, nie wiem. Żebym ja po prostu wiedział, że albo się wam podoba, albo nie. Więc to jest taka moja jedna prośba. I jeszcze chciałbym wam poinformować o tym, że parę osób prosiło mnie o vloga, nie wiem ile to było. 3, 4 osoby chyba mnie prosiły o vloga. I ja powiem tak. Na razie myślę, że nie ma żadnej potrzeby robić vloga, ponieważ to jest bez sensu takie trochę.
30 tysięcy.
Ludzie mają po, nie wiem, youtuberzy mają po, nie wiem, 300 tysięcy widzów i nie robią vlogów, więc dlaczego ja mam jakoś, jak mam te 50, nie wiem, widzów na aktualną datę, mam teraz 51, na aktualny czas, to nie wiem, czy się opłaca robić vloga.
Wam
Naprawdę. Jeżeli naprawdę wam na tym zależy, to nie wiem, może zrobię, napiszcie mi o tym i to tyle chyba.
Tak. Dwóch mnie poprosiło w komentarzach, a trzech no nie wiem, jakby zrobię vloga, ale teraz nie
Dobra, wygraliśmy zawody, było dosyć prosto, tak. Ile mieliśmy? Oni mieli po 15 gdzieś, zaraz zobaczymy, 22 i 10, no my mieliśmy 32.
więc musicie mi wybaczyć
Więc spoko, kontynuujemy i zobaczymy zaraz tutaj, ile dostajemy kasy.
i poczekać. Dobra. Wygraliśmy to spokojnie, 32 tysiące punktów.
Kaskaderzy wykopy, adrenalina, wygrałeś zawody. Zarobione pieniądze 6,5 tysiąca, szacunek 5, spoko.
Dobrze. Mało punktów. Dostaliśmy
5 jest bardzo mało, ponieważ ostatnio, znaczy wcześniejszej tej dostaliśmy 20, a teraz dostaliśmy 5, więc 4 razy mniej teraz dostaliśmy.
5 szacunków. 25, 5 dostaliśmy. Mam 25 i odwiedzimy sklep. I skończymy zaraz odcinek.
Może sobie coś ulepszymy?
Osiągi, można prawo osiągi, osiągów jest 32 tysiące, więc...
Ma prawo się... O, 32. Nie, chyba nie. Chyba osiągi.
Ale Dobra, kupimy sobie to
Może sobie kupimy to, bo później będą wyścigi, trzeba będzie jakoś tutaj...
i zagramy jeszcze jedną rundkę.
Tak, właśnie ten tor wyścigowy jakiś tam i na bezdrożach.
Tor wyścigowy. Nie wiem, dosyć trudne te zadania są.
Weźmiemy sobie to. Ukończ liczbę okrążeń. 2.
Liczbę okrążeń.
Musimy ukończyć 2 okrążenia.
Dwa okrążenia. Ścigamy się we czterech, czyli ja i trzech
Ścigamy się we czterech. Jest ja i trzech komputerów.
komputerów, tak?
Tak, komputerów trzech.
Ja i trzech komputerów.
Ścigamy się, jest to bardzo, bardzo, bardzo trudne.
Ścigamy się. Kto wygra? Kto będzie pierwszy? Kto wygra?
Nie wiem, czy to mi się uda.
Oni są bardzo szybcy, więc ale myślę, że dam radę.
Żeby wygrać tą misję, muszę być pierwszy, więc powodzenia mi życzcie.
Mamy nitro. Jest spoko.
Dobra, ruszamy od razu z nitrem. O, tutaj widzę, że oni też nitro mają.
Ja jestem ostatni.
I no nie jest to za łatwe. Tutaj mam również takie checkpointy, więc gdybym chciał nawet oszukiwać, to nie dałbym rady. Nie wiem, czy widzicie, ale trochę mi laguje. Zawsze jak włączę mapkę od nowa. Ale nie wiem dlaczego. Nie wiem. Naprawdę nie. Nie wiem, może dlatego, że mam bardzo słabego kompa. Tak, bardzo słabego mam kompa, naprawdę. Minecraft to mi czasami tak zamula, jak nagrywam, że nie nagrywam po prostu tego. No ale jak nie nagrywam, to jest spoko i... Dobra, przejdźmy do gry. Coś mi się muli, laguje, nie wiem jak mam to nazwać. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie. Ale dobra, nieważne. Bardzo mi laguje, chyba widzicie. Ja sam to widzę, ale straszne lagi, naprawdę. Grać nie można. O, może się trochę odlagowało. Nie wiem, czy w ogóle wrzucę ten filmik, takie lagi to już...
Proszę was o to, żebyście
Nie wiem. Aż głupio wrzucać się z takimi lagami. Ale może tutaj już widzę, że jest dobrze. Jest w miarę dobrze, tam wiadomo, że zlaguje z 2 razy, ze 3. Z 200, ze 300 razy, bo ciągle laguje, ale nie wiem, może tak już będzie, może nie, może jakoś to naprawię. Miejmy nadzieję, że tak. Dobra, nie mam pojęcia, co mam gadać,
zostawcie łapkę w górę,
więc nic nie będę gadał. Zostało mi jeszcze 4 minuty. Wow, widzieliście to? Jak przeskoczyłem nad nim i oczywiście fail i mnie wyprzedził. Powalłem w jakąś barierkę. I wstówkę na zakręcie, spoko. O, mamy drifta. Więc spacją jest drift. Kto nie lubi drifta? Nie no, ja lubię, ale ciężko się go nauczyć. Nie wiem, na razie nie wiem, na razie bez driftów może, bo widzicie, jak wpadłem. Teraz jeszcze tutaj za nią zawrócę, za nią ostatni będę. Raczej tego nie wygramy. Nie ma na co liczyć.
Nie oszukując nikogo, gramy bardzo słabo. Kolejny checkpoint failowy i jesteśmy czwarci, trzeci, trzeci, czwarci.
Kurde, znowu. Mnie wyprzedził. Dobra, dam radę.
Dobra, jedziemy nitro 150 na zakręcie i oczywiście fail. Dawaj, dawaj. 4. Aha, jeszcze chciałem was się zapytać, jakie gry chcielibyście widzieć na moim kanale? Oprócz Minecrafta i nie wiem, czy tego Crashdaya. Nie wiem, czy jeszcze tego Crashdaya, nie wiem, jak się wam spodoba. Jakie gry chcielibyście widzieć? Naprawdę mnie to ciekawi, jeżeli nie chcecie tylko Minecrafta widzieć. Mam wiele gier. Tak, mam sporo gier. Niektóre są fajniejsze, niektóre nudniejsze, niektóre nie da się grać, niektóre wstyd wrzucać na YouTube. Szkoda czasu. Ale niektóre są naprawdę ciekawe i właśnie chciałem was się tak spytać, nie wiem. Co chcecie, napiszcie w komentarzu, jaką grę chcielibyście tutaj widzieć lub jakie gry. Lub jakie filmy, z czego, nie wiem. Pytajcie mnie. To jest dla mnie bardzo ważne.
Następstwo i są jeszcze jest.
Nie wiem naprawdę co chcecie, jakiegoś PS-a, 12, Let's Play PS, jest takie coś w ogóle? Nie wiem, nie mam pojęcia. Jakieś gierki GTA San Andreas, nie wiem, coś w tym stylu. Happy Wheels, na przykład, nie wiem, czy wiecie co to jest. Też fajna gra przeglądarkowa, znaczy na internecie, no.
Przejechaliśmy już tak.
Też fajna gra, nie wiem, chcecie sobie wpiszcie Happy Wheels albo nie wiem, Wesołe Kółka, to po polsku jest chyba. Czy koła, nie wiem. Mam nadzieję, że wiecie o co chodzi. Kolejny fail. Super. Ale nie jest wcale tak źle. Tamten tylko nam odbiegł. Trochę daleko, ale ten tu. Tego jeszcze możemy prześcignąć. Damy radę. 140, jesteśmy drudzy. Koniec. Meta jest drugi. Niestety nie wygraliśmy tego, ponieważ jak już mówiłem na początku, musimy być pierwsi, żeby to wygrać. Więc no, nie udało nam się, ale spokojnie spróbujemy od nowa, ale oczywiście kasę dostaliśmy bez szacunku. Kasę dostaliśmy 3,5 tysiąca, albo 3000, nie wiem, nie jestem pewien. Więc to chyba byłby koniec w tym odcinku. Myślę, że 15 minut to jest wystarczająco długo. Mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie go ocenić. No. Jak już mówiłem, piszcie, czy wam się podoba, czy nie, lub zostawcie komentarz, łapkę w dół, w górę, nie wiem, jak chcecie. To już zależy od was. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu. No, a więc ja w tej chwili żegnam się z wami. Na razie. No i to chyba byłby koniec. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!